To jest jej strony Kuba i dzisiaj następny odcinek na temat krasnoludów i karaków. Karak Azgal Karak Azgal było niegdyś znane jako Karak Izril, co w kazalickim można przetłumaczyć na miasto klejnotów. Depozyty drogocennych kamieni znalezionych w kopalniach były tak wielkie, że w czasach świetności twierdzy mówiło się, że rywalizują one z zasobami mineralnymi samego Karaz Akarak. Były to dni krasnoludzkiej dumy, jednak ówcześni nie mogli wiedzieć, że miały się one ku końcowi. Upadek Karaku Ośmioszczytów Szczytów w minus 513 roku imperialnego kalendarza miał być dopiero początkiem. Zielona Horda, poruszając się krasnoludzkimi drogami i szlakami handlowymi, dokonała inwazji na południowe twierdze krasnoludów z dziką werwą. Opowieści o bogactwie Karak Izril docierały na krańc Starego Świata i nawet zielonoskórzy wiedzieli o wielkim skarbie ukrytym za tamtejszymi murami. W swej arogancji, krasnoludy tylko lekko wzmocniły obronę przejść na północ od ich domu, z góry zakładając, że Karak ośmiu szczytów nigdy nie upadnie. Orkowie wykorzystali to bezlitośnie i w mgnieniu oka wdarli się do twierdzy. W tym samym czasie podstępni z Kaweni doszli do wniosku, że atak Orków jest najlepszą okazją do dokonania przez nich własnej inwazji. Szczuroludzie ludzie kryli się pod krasnoludzkimi kopalniami od lat, wyczekując zgodnej chwili i marząc o krasnoludzkich skarbach. Gdy dotarły do nich wieści o nadchodzącym ataku ze strony zielonoskórych, wytoczyli własny atak. Zmuszony do walki na dwa fronty, krasnoludy zdały sobie sprawę, że czeka ich zguba. Uciekając w głębiny własnego karaku, krasnoludy stawiły dzielny, lecz bezcelowy opór w obronie własnego domu. Orkowe, goblinie i skaweńskie ścierwa leżały wokół obrońców całymi stosami. Krasnoludy zamierzały walczyć do samego końca. Gdy zginął ostatni z nich, siły inwazyjne przeszukały wszystkie dzielnice karaku w poszukiwaniu skarbów. Jednak nie odnaleziono nic. Wojownicy oddali swe życia w obronie skarbu. Podczas ich walki do ostatniego krasnoluda władca Run, Burzobrody i jego krasnoludzki inżynier zabrali skarb i ukryli go w tajemnej krypcie, położonej głęboko w górze. Przy pomocy run ukrycia drzwi prowadzące do krypty zostały zapieczętowane tak, by tylko krasnolud był w stanie je odnaleźć. Przysięgając rychły powrót, władca Run wyprowadził skarak Karak izil tylu krasnoludów, ilu tylko napotkał na swojej drodze. Dodając swój własny wpis do księgi uraz, zmienił nazwę własnego karaku i nazwał go Karak Azgal lub skazalickiego szczyt skarbu. W minus 469 roku imperialnego kalendarza orkowie zniszczyli i opuścili Karak Azgal, jednak krasnoludy nie powróciły do twierdzy dość szybko, by odnaleźć skarb ukryty przez bystrego władce Wojna z orkami i goblinami w znacznym stopniu nadszarpnęła zasoby naturalne Karas Ankor, a chwała królestw Krasnoludów mocno pocierpiała. Smog Graug okropny zawłaszczył twierdzę wraz z okolicznymi ziemiami. Używając zdolności swojej rasy do wywąchania cennych kamieni i złota, Graug szybko odkrył zapieczętowaną kryptę i zbudował w jej pobliżu gniazdo, chcąc przyciągnąć partnera. Po tych wydarzeniach Karak Azgal nazwano smoczym urwiskiem. Przez wiele lat poszukiwacze skarbów i podróżnicy przybywali na Durwisko, chcąc ubić bestie i splądrować ruiny twierdzy. Krasnoludy wysłały niezliczone ekspedycje sponsorowane przez gildie jubilerów, chcących odzyskać klejnoty załaszczone przez Grauga. Żadnej z nich się nie udało, ale w 1032 roku Imperialnego Kalendarza Skalf, z zabójca smoków, wstąpił do ruin i odnalazł ukrytą kryptę, po czym stanął oko w oko ze smokiem. Po epickiej bitwie Skalf zabił Grauga, odcinając mu głowę, po czym przywłaszczył skarby i ogłosił się nowym królem Karak Asgal. Krasnoludy nie podejmowały prób podbicia twierdzy. Ta jest wciąż zainfekowana goblinami, skawenami i jeszcze bardziej podłymi stworami. Zamiast tego Skalf i jego potomkowie zbudowali miasteczko w dolinie, niedaleko starego wejścia do Karak Asgal. Karak Draz w czasie Złotej Ery, Karazankor, Karakdras Dras było trzecią największą twierdzą, zaraz po Karaz Akarak i Karako Ośmiu Szczytów. Twierdza została strategicznie położona, tuż nad wielkimi złożami minerałów i ważnych metali. Kopalnie twierdzy były rozsiane wokół i pod przejściem oraz pod otaczającymi Karak górami. Lud twierdzy był bardzo bogaty. Karak Dras on wstępne wstrząsy, które podzieliły dawne imperium Krasnoludów i pozostało drugą najpotężniejszą twierdzą na południe od przejścia szalnego psa, tuż po karaku ośmiu szczytów. Do spółki z karakiem ośmiu Szczytów, Karak Azgal i Karak Azul. Karak Dras było częścią grup twierdzy znanej jako południowe twierdze. Dla mieszkańców południowych twierdz fakt tego, że zdecydowanie różnią się one od krasnoludów z północy był tak oczywisty, jak to, że to ich własne twierdze były starsze, a co za tym idzie, lepsze. Klany twierdz południowych mogły się pochwalić niektórymi z najsłynniejszych postaci historycznych tej całej rasy. Karag ostatecznie upadło na rzecz zielonoskórych w minus 469 roku imperialnego kalendarza, gdy orkowy herszt Dork zjednoczył plemiona orków i goblinów. Bitwa o bramy miasta była niezwykle dzika i bezlitosna. Gdy stało się jasne, że twierdza była na straconej pozycji, król wikram żelazno-boki zebrał swoje siły do ostatniego desperackiego ataku. Jego wojownicy wiedzieli, że idą na śmierć, ale swoim odważnym szturmem zdołały wstrzymać postęp hordy na dość długo, by mieszkańcy Karaku zdołali się wymknąć. Dziś Karak Draz jest znany jako czarna turnia i jest najpotężniejszą twierdzą orków w górach krańca świata. To z tego miejsca orkowy herszt Gorfang Gnijące Trzewia kontynuuje plądrowanie gór i sąsiednich księstw granicznych. W ostatnich latach Gorfang poprowadził śmiały atak na Karak Azul i powrócił z ważnymi jeńcami, włączając w to kilku doradców samego króla Kazadora. Wiele prób odbicia twierdzy było podżegane, a jednak żadna z nich nie zdołała spenetrować twierdzy dalej niż za granicę miejskich bram. Do czasu, gdy zjawił się w nich Torgrim strażnik Uras. Gotowy do wykreślenia z nienawidzonego wstępu do księgi Uras, wysoki król Torgrim poprowadził atak na czarną turnię w nadziei na pomszczenie zła wyrządzonego królowi Kazadorowi z Karak Azul. Kilku członków rodziny królewskiej Kazadora zostało wyzwolonych, a głowa gorfanga została zaprezentowana królowi, pogrożonemu w żalu. O tym, czego Torgrim doświadczył w trakcie marszu do osławianej twierdzy, Torgrim nie chce mówić po dziś dzień. Powiedział jedynie, że pewnego dnia na tych podłych stworach, które wciąż tam mieszkają, trzeba będzie zemścić się jeszcze bardziej. Karag Vlag Karag Vlag skazalickiego twierdza pustkowia była najdalej wysuniętą na północ twierdzą krasnoludów w Górskim Królestwie. Położona w południowej części wysokiego przejścia, lub przejścia Belieworota w nazewnictwie Kislewczyków. Które oddziela Kislew od odległych kolonii, twierdza słynęła ze swoich kowali i wielkich pokładów żelaza wydobywanego w pobliżu granitowych szczytów gór otaczających twierdzę. Największym dziełem lokalnych kowali były wielkie zewnętrzne bramy, których stylizowane symbole smoków były przeplatane ze scenami batalistycznymi, opisującymi starożytne legendy z czasów, gdy krasnoludy wypędzały kolejne bestie z licznych pieczar i jaskiń we wczesnych latach powstania ich twierdzy. Karak Vlag nie padło ofiarą hordy goblinów ani orków. Twierdza leżała daleko poza zasięgiem sił zielonoskórych i wielkiej rzezi, jaka dotknęła chociażby Karag Ungor i Karag Warn. Wielkie fortyfikacje twierdzy odstraszały i tak stosunkowo niewielkie siły zielonoskórych, które zabłądziły w okolice Karak Vlag. Gdy nadszedł dzień przebycia pod miejskie mury pierwszej, prawdziwej inwazji, całe 750 lat po przybyciu na złe ziemie goblinoidów, Wieże strażnicze, wbudowane w skalne szczyty wokół drogi prowadzącej do twierdzy, połączone ukrytymi schodami, które przecinały same góry, dały krasnoludom dość czasu na przygotowanie obrony. Po okrutnej i zawziętej bitwie orkowie wdarli się do wyższych partii Karaku, jednak ich siły zostały podzielone przez strategicznie opuszczone wrota. Horda została podzielona na kilka mniejszych grup, po czym każda z nich była eliminowana przez cały garnizon krasnoludów, jedna po drugiej. Przez ponad 2200 lat od przebycia Sigmara, Karak Vlag pozostał odległą, ale integralną częścią Imperium Krasnoludów. Mimo to, siła jego fortyfikacji i determinacja jego obrońców nie wystarczyły by odsunąć od siebie zepsucie Chaosu. W 2301 roku, potężne powstanie Chaosu zalało południową część przejścia na wskroś przez góry Krańca Świata. Karak Vlag znalazł się w samym jego środku. Po wielkiej wojnie z chaosem, krasnoludcy zwiadowcy z kara za karak szukali starożytnej twierdzy, jednak nigdy nie dotarli do celu. Wyglądało to tak, jak gdyby karak-wlag nigdy w ogóle nie istniało. Choć niektórzy uczeni prowadzą rozprawy na temat losu twierdzy, karak-wlag nie jest tematem do pogaduszek dla żadnego krasnoluda. I to by było na tyle na dzisiaj informacje na temat upadłych karaków krasnoludów. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia.